Witajcie, witajcie, to znowu Fitness Anytime and Anywhere by Marzena. Dzisiaj mam dość krótkie wideo, szybki trening, który przygotuje nasze ciało na bikini. Jeżeli dotarliście do tego wideo na długo przed bikini sezonem, no to chcę Was uczulić na to, że to jednak zajmie trochę czasu, także nigdy, nigdy nie jest na to za wcześnie. Zapraszam Was na cudowną plażę do Naples na Florydzie. Jest tam cała, cała masa przepięknych plaży, a ja wybrałam Lowdermilk Beach Park. Bardzo lubię tą plażę, nie tylko dlatego, że nie było tam zbyt wielu osób, a chciałam mieć troszeczkę prywatności nagrywając to wideo, ale są tam bardzo fajne piknikowe stoliczki, z których można skorzystać. Także jeśli kiedyś odwiedzicie Florydę, to koniecznie zaglądnijcie właśnie na tą plażę. I to jest właśnie moja miejscóweczka i zabawki, które będziemy dzisiaj używać, czyli gumy oporowe, mini gumy, takie okrągłe gumy, które z reguły przychodzą w takich setach dwóch lub trzech, czasami pięciu różnych jak gdyby trudności. Ja wybrałam najtrudniejszą na start i zaczynam od takich wyprostów nóg do tyłu. Napinam mięśnie pośladkowe. Teraz dokładnie ten sam ruch zrobimy sobie w pozycji deski, czyli plank. Najpierw na dłoniach i palcach. Uwaga, pomału. Nie chcę, żebyście zginali tutaj nogę w kolanach albo robili to ćwiczenie zbyt szybko. Chcę, żebyście czuli, że naprawdę, naprawdę używacie tej gumy. Jeśli zrobicie to za szybko, no to używacie jej o wiele mniej. Teraz plank na łokciach i jedziemy. Dokładnie to samo. Pomału. Nigdzie nam się nie spieszy. Mamy całe dziesięć minut. Wcześniej Was nigdzie nie puszczę. Co jakiś czas sprawdzajcie, czy Wasze biodra nie są unoszone zbyt wysoko. My wracamy do pozycji stojącej. Kolejna wersja prawie tego samego ćwiczenia. Uwaga, wyprost do tyłu i do boku. Unosimy pomału nogę. Cały czas mocno, mocno rozciągamy tą gumę. Nie powinniśmy jej rozciągać z łatwością. Jeśli jest za łatwo, to nie jest to guma dla Was. Jesteście zbyt silni. Uwaga, to samo w pozycji plank. Tutaj palce nie dotykają maty. Cztery na każdą stronę i schodzimy do tego drugiego planku na przedramionach. Biodra w linii prostej z resztą naszego ciała. Pomalutku kontrolujcie oddech.
Mamy to, więc pomału znowu wracamy i kolejna wersja. Uwaga, w pozycji stojącej dwa uniesienia do boku i koło do tyłu po przeciwnej stronie. Bok, bok i koło. Mocno rozciągamy. Chcę, żebyście czuli nie tylko nogi, ale mięśnie brzucha, które muszą być tutaj zaangażowane, żebyśmy w ogóle to mogli zrobić. Dobra, plank. Znowu to samo. Uwaga, do boku, do boku i koło. Jest. I jeszcze, jeśli potrzebujecie więcej czasu albo tak bardzo to lubicie, że chcecie zrobić więcej, to włączcie pauzę. Ja zawsze na Was poczekam. Nigdzie, nigdzie Was nie zostawię, dopóki nie skończymy całego treningu. I ten drugi plank, czyli deska na przedramionach. Cały czas walczymy z tym oporem. Do boku, do boku i kółeczko. I znowu będziemy zmieniali ćwiczonko. Szybko możemy tutaj rozciągnąć te mięśnie. Pozycja dziecka, child pose. I teraz będziemy przechodzili do ćwiczeń już na macie. Ja jestem tutaj na piasku, więc jest mi trochę wygodniej. Nie ukrywam, że do tego ćwiczenia yoga, mata do jogi może być niewystarczająca. Lepiej taka chyba troszkę grubsza, bo no, zaraz się przekonacie. Zaczynam od takich unoszeń do boku. Ja pokazuję tylko kilka, bo chcę jednak Wam połączyć to ćwiczenie z brzuszkami. Uwaga, to będą takie brzuszki na mięśnie skośne. Zrobimy około ośmiu powtórzeń. Jeśli chcecie poświęcić więcej czasu na ten trening, to zrobimy, zrobimy albo dwanaście, albo szesnaście powtórzeń. Kto wie? Może dwadzieścia cztery. Mamy to? To teraz plank na przedramieniu. I uwaga, jeszcze parę uniesień. Dźwigamy nogę, rozciągamy tą gumę. To jest bardzo ciężkie ćwiczenie. Już samo utrzymywanie tej pozycji jest y, dość trudne, a tu jeszcze rozciągamy gumę, ale. I teraz uwaga, zmienimy nogę, czyli ta, która była unoszona, zostaje w tym samym miejscu, a my unosimy przeciwległą. To jest pierwsza wersja, czyli z pominięciem y, pracy mięśni brzucha, a teraz jednak dołączamy mięśnie brzucha. Wydech i wdech. Wydychamy, kiedy ruch się staje ciężki, wdychamy głównie kiedy wracamy do pozycji wyjściowej, czyli w dół. I jeszcze parę takich ruchów pulsujących, góra, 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 szybciutkie, dosłownie jakieś cztery centymetry i stop. Trzymamy.
Trzymamy i rozluźniamy. Jeżeli poczuliście takie dosłownie palenie w mięśniach, no to można zmienić stronę. Jeżeli nie, dodajcie parę powtórzeń. Ja przerzucam się na drugą stronę i unoszę najpierw nogę do boku, góra, dół, góra, dół. Czy można te ćwiczenia wykonywać bez gumy? Oczywiście, ale musielibyśmy zrobić naprawdę dużo takich powtórzeń, żeby cokolwiek poczuć. A guma skraca nam czas. Będziemy mieli więcej czasu na na przykład kolejny trening. Wydech i wdech. I pozycja plank na boku. Napinamy pośladki, napinamy wszystkie mięśnie i oczywiście to unoszenie nogi to już jest zaawansowana wersja. Spróbujcie, ile damy rady, tyle wystarczy na dziś. I teraz będzie druga noga unoszona od ziemi, no jakieś czterdzieści czterdzieści pięć stopni nad matę. Najpierw tylko nogi, uwaga, bo tutaj się skupiamy, a potem dołączamy pracę mięśni brzucha. I będziemy się skupiać na naszym six-packu, który gdzieś tam jest, czasem ukryty, ale z każdym powtórzeniem jesteśmy bliżej do tego, żeby go w końcu zobaczyć. I co? Zakończamy ten segment troszkę takim ruchem pulsacyjnym, osiem osiem i trzymamy. I rozluźniamy. Zmienimy sobie teraz pozycję. No, nie ma wielu przerw pomiędzy ćwiczeniami. Chcemy szybkie treningi, to musimy się streszczać. Słuchajcie, przesunijmy teraz sobie band, gumę do naszych kostek. Będziemy ją rozciągać na zewnątrz, a potem też w górę i w dół, co jest nieco trudniejsze. Pierwsza wersja. Uwaga, głowa jest unoszona od maty i łopatki, kolana do klatki piersiowej i potem, kiedy wykopujemy nogi do przodu, rozciągamy tą gumę. Przynajmniej dwukrotnie, ok? Jeżeli to jest guma, y, dobra guma, dobry wybór, to chcemy, żebyśmy byli w stanie rozciągnąć ją dwa razy. To jest druga wersja. Jedna noga będzie u góry, druga na dole i możemy sobie zmieniać albo na zmianę raz prawa, raz lewa, albo na przykład powtórzyć cztery prawa, cztery lewa. To ta wersja y, bardzo aktywizuje te y, dolne partie mięśni brzucha.
A kiedy rozciągamy gumę na zewnątrz, no to włączamy y, te mięśnie odwodziciele. Teraz wracamy do tej pozycji, gdzie guma była nad kolanami i to jest mostek. Rozciągamy gumę na zewnątrz w pozycji mostek i potem pomału opuszczamy biodra w dół. Nie rzucajcie ich, wszystko robimy powoli. Mamy czas i ważne jest to, żeby to wykonywać idealnie. Chcę, żebyście kontynuowali. Jeżeli to ćwiczenie wydaje Wam się zbyt proste, to za chwilę pokażę Wam, już Wam pokazuję, trudniejszą wersję. Trzy razy rozciągamy gumę na zewnątrz i trzy razy pulsujemy do góry, zanim wrócimy. To jest wersja nieco trudniejsza. Daję Wam tutaj wybór. Albo pojedyncze, albo potrójne. Im bliżej do lata, tym bardziej będziemy skłonni do wybrania tych trudniejszych ćwiczeń. Słuchajcie, ja tak tytułuję te wideo bikini, bikini, ale wiecie, tak naprawdę te mięśnie są istotne nie po to, żeby występować w bikini. One trzymają naszą posturę, naszą pozycję prostą, yy, pomagają nam się nie garbić, także to też jest istotne. Nie chodzi tu przecież o bikini. Trochę chodzi. Ok, próbujemy z nieco prostszą gumą. A dlaczego? Bo zobaczcie, że zmieniłam teraz pozycję. Nie leżymy już na macie, tylko jesteśmy na przedramionach. Mięśnie brzucha pracują tutaj o wiele bardziej i dlatego ja sobie lubię tutaj ułatwić sprawę i jednak rozciągać lżejszą gumę. To jest opcja prostsza, możemy wykopać nogi wyżej. Życie stanie się prostsze, ale przecież nie po to robimy te ćwiczenia, żeby ono było, żeby ten trening był prosty, prawda? Chcemy się troszeczkę tutaj pomęczyć. I znowu guma wraca nad kolana, nożyce. Słuchajcie, jedno z moich ulubionych ćwiczeń, bezwzględnie. Ja robię około dziesięciu powtórzeń i potem, popatrzcie, przyciągam kolana do klatki piersiowej dosłownie na parę sekund i znowu. Także właściwie, czy ja to nazywam przerwą? Niekoniecznie. Natomiast jeżeli potrzebujecie przerwę, to przyciągnijcie te kolana do klatki piersiowej, odczekajcie nawet dziesięć sekund i znowu. To ćwiczenie bez gumy robilibyśmy prawdopodobnie około dwudziestu do trzydziestu razy, a z gumą dziesięć i brzuch normalnie płonie w środku. A my robimy dalej, więcej. Proszę, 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 dajemy.
Tak, żebyście czuli, że naprawdę ten brzuch dostał wycisk. Słuchajcie, jeżeli chcecie kontynuować, to ja Wam tutaj załączę te wideo, które ja rekomenduję. One po jakimś czasie będą zmieniane. Natomiast jeśli naprawdę mieliście tylko dziesięć minut na ten trening i czujecie, że to jednak musi być koniec, to przynajmniej rozciągnijcie te mięśnie. Ja też załączę taki krótki trening rozciągający na nogi, na bioderka i też te treningi będą się zmieniały. Subskrybujcie, bardzo proszę. Jeżeli lubicie te treningi, korzystacie z mojego kanału, jest to bardzo, bardzo dla mnie istotne. Wyślijcie to znajomym, którzy też chcą o siebie zadbać. Wielkie, wielkie dzięki za to. Pozdrawiam serdecznie, buziale. Do następnego.